Od 1 lipca obowiązywać będzie zakaz wyprzedzania dla ciężarówek. Podpis prezydenta oznacza, że już za kilka dni Polska stanie się pierwszym dużym europejskim krajem z całkowitym, całodobowym zakazem wyprzedzania dla ciężarówek na autostradach i drogach ekspresowych.
Przepis zmieniający zasady pracy kierowców zawodowych był procedowany w rzeczywiście autostradowym tempie. Ministerstwo zaprezentowało projekt w połowie maja. Pod koniec tego samego miesiąca został on przyjęty przez Sejm. Tydzień temu Senat przyjął projekt bez ani jednego głosu sprzeciwu, a prezydent złożył podpis 23 czerwca. Tak więc zadowoleni politycy pojadą na wakacje niespowalniani przez ciężarówki. Zakaz dotyczy wszystkich pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej 3,5 tony oraz wszystkich zespołów pojazdów o długości co najmniej 7 metrów. Za złamanie zakazu kierowca otrzyma 8 punktów karnych, a mandat wyniesie prawdopodobnie 1000 zł, tyle samo co za wyprzedzanie na zakazie odcinkowym.